Hej kochani, witam Was serdecznie na mojej nowej recenzji i witam Was na moim kanale. Chciałabym Wam zaprezentować coś, co, zajmu-, co znajduje się za mną i pewnie zastanawiacie się, co to takiego, co to za jakaś, jakieś pudełeczko, prawda? Co to za jakieś pudełeczko, co ona nam chce pokazać? A no widzicie, no to jest takie pudełeczko, które służy do zbierania pieniążków, a mianowicie służy jako skarbonka. Pokażę Wam może ją z bliska. Nic nie będę mówić, tylko Wam zaprezentuję. I co? Słodkie, prawda? <laughs> Jak widzieliście, ze środka wyszedł kiciuś, wyciągnął łapkę i coś chciał zabrać. No, tutaj nic nie ma. Ja nie mam przy sobie pieniążków, więc no niestety nie pożywię kiciusia. Ale kiciuś zabiera nam do środeczka tutaj monetę, którą wsadzimy. My musimy nacisnąć i dać mu znać, że może sobie zabrać to, co tutaj położyliśmy i że to są nasze oszczędności. Ta zabaweczka jest od szóstego roku życia. To jest bardziej skarboneczka, ponieważ wiadomo, tutaj musimy dawać pieniążki. Pieniążki są lepsze do dawania dla dzieci troszeczkę starszych, prawda? Tu mamy włącznik, wyłącznik. Tutaj mamy do wsadzenia dwie, dwa, dwie baterie, dwa paluszki zwykłego, zwykłej wielkości, więc to będzie A A. A tutaj, kochani, mamy właśnie taki otworek jakby, który, który możemy użyć, jak już uzbierzemy, załóżmy powiedzmy przez pół roku, czy jak zobaczymy, że to jest już pełne i możemy coś sobie zakupić, albo na przykład zainwestować w coś, no, no nie wiemy, no nie wiem. O, przepraszam. Kotek, kotek nadal szuka tego pieniążka, który mu obiecałam, więc jak już obiecamy kotkowi pieniążek, to włóżmy ten pieniążek tam, żeby kotek nie był zły, tak jak jest zły teraz na mnie. Ja będę musiała zaraz to nadrobić, żeby nie był na mnie zły. Kiciusiu, nie będziesz zły? A, może nie będę już naciskać, no bo, bo będzie oczekiwał coraz więcej. Dobrze, w takim razie, kochani, to wszystko z mojej strony. Ja Wam jeszcze pokażę opakowanie. Widzicie? O, tak, w ten sposób. Pokażę Wam opakowanie. Ono jest, wygląda w ten sposób. Tutaj mamy też instrukcję z boczku, żebyśmy wiedzieli co i jak.
I tutaj też mamy, o, z tej strony mamy to samo. Mam nadzieję, że wszystko wiecie, że Wam się podobało, że Wam się zabaweczka podobała i em, dacie mi łapeczkę w górę, że dacie mi jakiś komentarz, ja chętnie odpiszę. Em, no i nie zapomnijcie o subiku z dzwoneczkiem. Ja na dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia na następnej recenzji. Pa, pa!